Czerwiec nosi dni gorące, kosa dzwoni już na łące. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Od najlepszych życzeń dla wszystkich ojców, bo 23 czerwca przypada Dzień Ojca. Życzymy zdrowia, radości oraz nieustającej satysfakcji z pracy, zarówno ojcowskiej, jak i ogrodniczej. A w wielu ogrodach wzrok o tej porze przyciągają róże. Nadszedł czas ich królowania. Możemy podziwiać kwitnące krzewy róż rabatowych, wielkokwiatowych, pnących czy okrywowych. Rośliny te towarzyszą człowiekowi już od setek lat, a mimo to producenci roślin co roku oferują nam nowe odmiany tych zjawiskowych krzewów. Wiele z nich można uprawiać również w donicach. Ich sadzonki są dostępne w sklepach ogrodniczych przez cały sezon. W warzywnikach dbamy o regularne odchwaszczanie grządek i podlewanie upraw w czasie bezdeszczowej pogody. W przypadku czosnku ozimego warto usunąć zawiązujące się kwiatostany, chyba że chcemy mieć własny materiał siewny. Jeżeli jednak nam na tym nie zależy, lepiej jest odciąć zawiązujące się kwiaty, żeby rośliny nie traciły energii na zawiązywanie nasion, a skupiły się na odżywieniu części podziemnej, by była jak największa. Odcięte fragmenty jak najbardziej możemy wykorzystać w kuchni, w zastępstwie czosnku do aromatyzowania wybranych potraw. Jeżeli cebula zawiązuje kwiatostany, również warto je usunąć. I kontynuujemy zbiory warzyw i dojrzewających owoców, między innymi sałaty, kalarepy, groszku cukrowego, cebuli ze szczypiorem i buraków w formie botwiny. Już niedługo dojrzewać będzie jeszcze więcej roślin. I nawet o tej porze można jeszcze założyć swój ogród użytkowy i wysiać na przykład ogórki na późny zbiór, warzywa kapustne, które dojrzeją jesienią, letnie odmiany rzodkiewek i sałaty, fasolkę szparagową, a także buraki, cukinie i patisony. Może uda nam się zdobyć jeszcze jakieś sadzonki pomidorów lub papryki, które możemy uprawiać nawet w donicach. Możliwości jest wiele. 27 czerwca w tym roku to ostatni dzień roku szkolnego i oficjalny początek wakacji, które wspaniale można spędzić na działce czy w ogrodzie, w otoczeniu własnoręcznie uprawianych pyszności, na świeżym powietrzu, w otoczeniu zieleni i pięknych roślin kwitnących. Cóż więcej potrzeba? Przypominamy, że początek lata to też dobry moment na rozmnażanie roślin balkonowych. Jeżeli chcemy mieć ich więcej na balkonie czy tarasie, lub jeżeli chcemy je przezimować i mieć ich więcej w przyszłym sezonie. Za pomocą sadzonek zielnych można rozmnożyć między innymi takie rośliny jak pelargonie, fuksje, komarzyca, kocanka czy koleusy. Odcięte fragmenty możemy ukorzenić w wodzie lub bezpośrednio w podłożu w niewielkich doniczkach lub w doniczkach docelowych, na przykład jako uzupełnienie innej kompozycji roślinnej.
Latem, gdy jest wyjątkowo upalnie, pamiętajmy też o podlewaniu, zwłaszcza warzywnika, trawnika, obsadzonych donic i nowo posadzonych okazów, a także innych roślin, które lubią wilgoć w podłożu i mają drobny system korzeniowy, jak na przykład rododendrony. Pamiętajmy też o pięknych hortensjach, które są wrażliwe na niedobory wody i również zaczynają pięknie kwitnąć. Jest co podziwiać. Życzymy cudownego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.